Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Mam przyjemność powitać Was w miniserii, która będzie składała się z siedmiu odcinków, wypuszczanych dzień po sobie przez okres tygodnia. Tak więc jeśli oglądasz ten film kilka dni po publikacji, sprawdź, czy pojawiły się kolejne, gdyż z każdym z nich będziemy omawiać jeden ciekawy model autobusu. Model przedstawiony w tym odcinku nie będzie przypadkowy, gdyż staram się wybierać autobusy, wokół których nie można przejść obojętnie. Coś, co przykuwa bardziej uwagę niż Solaris trzeciej generacji czy zabytkowy ogórek, oczywiście nie umieszczając ogórkowi. Odpowiemy sobie również na pytanie, czy te autobusy można było spotkać w Polsce i jak to było z ich legalnością. Dziękuję patronom za wsparcie. Przypominam, że dla patronów przygotowane są specjalne upominki oraz miejsca w autobusie w banerze kanału. Każdy odcinek z tej serii będę dedykował jednemu patronowi. Dzisiejszy odcinek dedykuję Zbigniewowi Płachcińskiemu. Jeśli też również chcesz, aby odcinek był dedykowany Tobie, zapraszam do Patronite. Nasze zestawienie zaczniemy sobie od firmy Neoplan, która swoją historię rozpoczęła w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Zajmowali się oni produkcją autobusów oraz podwozi ciężarowych, a największy rozwój nastąpił podczas drugiej wojny światowej ze względu na duże zapotrzebowanie ciężarówek dla wojska. Autobusy spod nazwy Neoplan zaczęły pojawiać się już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Jednakże historię tej firmy pozostawię sobie na inny film, gdyż jest ona dość rozbudowana i zasługuje na inny odcinek, a bohaterem dzisiejszego odcinka jest turystyczny autobus Neoplan Megaliner. Autobus ten został wprowadzony do produkcji w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i był produkowany aż do roku dwa tysiące trzeciego, czyli blisko trzynaście lat. Oczywiście na kolejne odcinki możecie podsyłać pomysły w komentarzach, gdyż tę serię tworzymy razem. Pierwszy fakt, który wyróżnia ten autobus od wszystkich pozostałych w swojej klasie i chyba najważniejszy, dlaczego pojawił się w tym filmie, to fakt, że posiadał on cztery osie w swojej budowie. Jest to aspekt, który jak najbardziej przykuwa uwagę zwykłego przechodnia czy osoby, która interesuje się motoryzacją. Co ciekawe, nie był to pierwszy czteroosiowy Neoplan o długości piętnastu metrów, podczas gdy europejskie przepisy ograniczyły w tym czasie długość autobusów jednoczęściowych bez przegubu do dwunastu metrów, Neoplan zbudował czteroosiową piętnastometrową wersję swojego piętrowego modelu Skyliner dla klienta z Chile, uwaga, już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Autobusy te stały się popularne właśnie w Chile i innych krajach Ameryki Południowej. Pojawiły się one również w Libii, Turcji i innych obszarach o mniej restrykcyjnych przepisach, jeśli chodzi o rozmiary pojazdów. W latach siedemdziesiątych oraz osiemdziesiątych Neoplan kontynuował sprzedaż czteroosiowych piętnastometrowych wersji swoich modeli Skyliner i Cityliner w krajach, w których było to dozwolone, ale chciał on, co jest w pełni zrozumiałe, uzyskać dostęp do większego i bardziej lukratywnego rynku europejskiego, gdzie były duże opcje zarobku.
I tak w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym został zbudowany Megaliner, który był częścią strategii wywierającej presję na urzędników niemieckich i unijnych, mającą na celu rozszerzenie unijnych limitów z dwunastu do piętnastu metrów. Neoplan zaoferował kilku przewoźnikom zniżki cen na Megalinera, który może jeździć po europejskich drogach ze specjalnym zezwoleniem, pokazując światu, że ten autobus może świetnie się sprawdzać. W tym samym czasie firma rozpoczęła żmudny proces wnioskowania o zmianę unijnych przepisów dotyczących długości autobusów. Jak w przypadku każdej sprawy urzędowej, zajęło to trochę czasu, ale w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Niemcy, jak i Unia Europejska zatwierdziły zmianę dopuszczającą jednoczęściowe, czteroosiowe, piętnastometrowe autokary. Jednak, jak to bywa w takich potyczkach, nie mogło obejść się bez dodatkowych utrudnień. Wszystkie cztery osie musiały być sterowalne, a odległość między tylną osią a przednią musiała wynosić co najmniej cztery metry. Przejdźmy teraz do wymiarów tak dużej maszyny, jaką był Neoplan Megaliner. Oprócz długości piętnastu metrów, był on wysoki na cztery metry oraz na dwa i pół metra szerokości. Mógł on pomieścić pięćdziesięciu pasażerów na górnym pokładzie oraz czterdziestu na dolnym, chociaż też zależało to od wersji, gdyż doszedłem do informacji, że te autobusy mieściły od dziewięćdziesięciu sześciu do stu czterech pasażerów. Oczywiście takiego kolosa musi ruszyć coś naprawdę mocnego i również tutaj Neoplan zadbał o właściwy sprzęt na właściwym miejscu, ponieważ sercem autobusu był silnik Mercedesa O M cztery cztery dwa L A o pojemności piętnastu litrów z podwójnym turbodoładowanym V osiem o mocy pięciuset dwudziestu pięciu koni mechanicznych i tysiąc czterysta dwadzieścia pięć niutonometrów momentu obrotowego. Trzeba przyznać, że robi to wrażenie. W ofercie również znaleźć można było silniki Mana czy Scanii, ale były one mniej popularne. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, to czuć tutaj klimat dwudziestego wieku, gdyż była to manualna skrzynia biegów z ośmioma przełożeniami o nazwie Z F osiem S sto osiemdziesiąt. Jeśli jesteśmy już przy mechanice, pewnie wielu z Was ciekawi, ile taka maszyna musiała spalać paliwa. Otóż spalanie takiej maszyny przy normalnej jeździe było na poziomie trzydziestu dwóch litrów, ale przy pełnym załadunku i ciężkich warunkach myślę, że mogło rosnąć to nawet ponad dwukrotnie, tak więc pojęcie ile wlejesz, tyle wypije ma tu jak najbardziej sens. Trzeba również poruszyć temat skrętnych osi, gdyż oprócz tego, że przednie były obydwie skrętne, to również te tylne skręcały, aby ułatwić manewrowanie tym monstrum. Rzecz jasna, dwie osie skrętne przekładały się na większe koszta eksploatacji przez dodatkową parę ogumienia, po kosztowne naprawy tego rozwiązania, które bądź co bądź było mocno niestandardowe. Nie można również tutaj nie wspomnieć o wersji Mega Space, który przez niższy poziom siedzeń posiadał przekształconą część pokładu w kuchnię oraz salon.
Oraz o wersji Mega Shuttle przeznaczoną do transportu miejskiego w najbardziej zatłoczonych miejscach, która różniła się bardziej kanciastym kształtem, gdyż górny pokład nie posiadał zakrzywionej bryły, jak to miało miejsce w wersji turystycznej. Dlatego, że w mieście przy niskich prędkościach autobus nie miał dużych oporów powietrza w przeciwieństwie do tras, jakie wykonują autobusy dalekobieżne, a autobus taki potrafił pomieścić prawie dwieście osób, pięćdziesiąt pięć na górnym pokładzie oraz czterdzieści pięć na dolnym pokładzie i na stojąco mogło przemieścić się około osiemdziesięciu osób. No i oczywiście taki autobus nie potrzebował posiadania luku bagażowego. Omówimy sobie pokrótce, jak wyglądał ten autokar w środku. Jeśli chodzi o wystrój, to widać tutaj, że maszyna ta była projektowana jeszcze w ubiegłym wieku, gdyż poszycia siedzeń i wystrój bardzo odbiega od współczesnych standardów. W środku znaleźć można było kilka miejsc przy stoliczkach z otworami na kubki. Dość niespotykanym udogodnieniem była rampa dla osób niepełnosprawnych, tak aby ci również mogli podróżować tym autobusem. Za miejscem pracy kierowcy można było znaleźć małą kuchnię, z której mogli korzystać podróżni w trasie. Rzecz, która pewnie wszystkich interesuje, to kibelek. No ten, nie powiem, nie wyglądał apetycznie, gdyż był w kolorze czerwonym i szarym, ale fajnym plusem było okienko w toalecie, przez które przy dłuższych posiedzeniach można było obserwować trasę. Chociaż ja osobiście wolę poczekać na przystanek, a wy dajcie znać w komentarzu. Na górnym pokładzie można było oczywiście znaleźć telewizor tak, aby podróżni mieli co robić podczas drogi, gdyż no w latach dziewięćdziesiątych nie było smartfonów, a podróżni musieli jakoś zająć sobie czas. Najfajniejszym miejscem do siedzenia z pewnością był front górnego pokładu, gdyż zapewniał on nam bardzo ładny widok na trasę i mogę się założyć, że w komercyjnych przewozach były to najdroższe i najbardziej pożądane miejsca. Chociaż w kwestii bezpieczeństwa nie do końca bym się tutaj zgodził. Jeśli chodzi o stanowisko pracy kierowcy, to na pewno należy zwrócić uwagę na kierownicę Mercedesa, która jest dość wyróżniającym się elementem, a całe stanowisko prezentuje się bardzo okazale z uwagi na wiele wskaźników, jakie miał do dyspozycji kierowca swojej pracy. Oczywiście w takich autokarach nie może zabraknąć luk bagażowych, a te miały miejsce w tylnej części autokaru. Wraz ze spadkiem zainteresowania Neoplan zaprzestał sprzedaży tego modelu w roku dwutysięcznym, a ostatni model powstał w roku dwa tysiące trzecim. Interesującym faktem jest incydent z Japonii, gdyż tam było ich całkiem sporo. Mianowicie Megaliner używany w Japonii przez koleje japońskie zapalił się i wszyscy pasażerowie zostali ewakuowani, ale niestety autobus doszczętnie spłonął. Mniej więcej rok później kolejny Megaliner zapalił się między Tokio a Osaką i ponownie wszyscy zostali ewakuowani, a wszystkie pozostałe Megalinery zostały niestety wycofane ze służby ze względów bezpieczeństwa. I bardzo interesującą sprawą jest cena takiego autobusu. Na ten moment nie udało mi się odnaleźć aktywnych ogłoszeń, ale z nieaktywnych, które były zamieszczane w Polsce, można wywnioskować, że cena takich autobusów wahała się w okolicach dwustu do trzystu tysięcy złotych. Oczywiście wszystko było zależne od stanu i przebiegu, co uważam za osobiście wysoką cenę jak za dwudziestosiedmioletnią maszynę.
I tak pewnie wielu z Was zapyta, czy takie neoplany można było spotkać w Polsce. Otóż tak, zazwyczaj były to autobusy ściągane po służbie z zagranicy, były w posiadaniu między innymi firmy Eurofaworit z Wodzisławia Śląskiego, gdzie można było tym autobusem jeździć w okolicach roku dwa tysiące ósmego. Kolejną firmą, która miała ten autobus w taborze, to biuro podróży Andrelix z Żorów, gdzie Neoplan miał również swoje firmowe malowanie. Firm takich było znacznie więcej, ale podałem te dwie jako przykład, że u nas w kraju te neoplany również się pojawiały. Ja osobiście nie miałem okazji jechać takim autobusem, ale może ktoś z Was miał i chce się podzielić tym przeżyciem w komentarzu. Zapraszam. Autobusy te można jeszcze czasami gdzieś spotkać, ale przez duże koszty utrzymania, przez to, że do dyspozycji są po prostu nowsze autobusy, najzwyczajniej w świecie te odchodzą do lamusa i jest to w pełni zrozumiałe, ale jest to na tyle ciekawy model, który zasługiwał na omówienie. Jeśli czegoś ważnego nie powiedziałem, to również możecie dodać to od siebie w sekcji komentarzy. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do pozostałych filmów na moim kanale. Cześć!